Witam. W tym filmie musimy udowodnić, że podane liczby są równe. Dwa logarytmy o podstawie dziesięć. Tak, jeżeli nie mamy w podstawie nic napisane, to domyślnie jest to dziesiątka. Czyli mamy dwa razy logarytm w podstawie dziesięć z ośmiu, odjąć trzy razy logarytm w podstawie dziesięć z dwóch, dodać logarytm w podstawie dziesięć z trzech, ma być równy logarytmowi o podstawie dziesięć z dwudziestu czterech. No my musimy to w jakiś sposób udowodnić. No teraz może być pytanie, z której strony wyjść. Lepiej wyjść najpierw od logarytmu o podstawie dziesięć z dwudziestu czterech, czy z tego bardziej złożonego wyrażenia. No ja uważam, że lepiej wyjść z takiego bardziej złożonego wyrażenia, no bo my tutaj wiemy, że jakby mamy trochę więcej takich czynników, no i w jaki sposób możemy starać się to uprościć, tak, wykorzystując podstawowe wzory związane z logarytmami. No to wyjdźmy sobie od, <clears throat> od tego. No to zapiszmy dwa razy logarytm na podstawie dziesięć z ośmiu, odjąć trzy razy logarytm na podstawie dziesięć z dwóch, dodać logarytm na podstawie dziesięć z trzech. No dobrze, no tutaj mamy dwójkę z przodu i mamy trójkę z przodu. Pamiętamy, że to jest to samo, jak sobie zapiszemy na przykład a razy logarytm o podstawie b z c, no to jest to samo co logarytm o podstawie b z c do potęgi a, tak? Bo to a to jest tak jakby wykładnik tej liczby, która jest jakby w logarytmie. No czyli możemy sobie to wykorzystać tutaj. I będziemy mieli to jest logarytm w podstawie dziesięć z osiem do kwadratu. <clears throat> No to zapiszmy, że to jest sześćdziesiąt cztery. Ok, sobie może tej dziesiątki nie będę pisał tutaj tak jak przedtem nie pisałem. Czyli to jest po prostu logarytm w podstawie dziesięć z sześćdziesięciu czterech odjąć. No logarytm w podstawie dziesięć z dwa do potęgi trzeciej to jest osiem. I dodać jeszcze logarytm w podstawie dziesięć z trzech. Ok. No i to się równa. No przekształcamy dalej. Już teraz przed logarytmami nie mamy żadnych innych liczb, więc możemy sobie wykonać. No co możemy sobie wykonać? Tutaj mamy różnicę logarytmów o tej samej podstawie. Czyli no różnica logarytmów o tej samej podstawie to jest logarytm z tego przez to. Tak, jest tak samo wzór w karcie wzorów na różnicę logarytmów o tych samych podstawach, więc sobie z niego teraz skorzystamy. Więc to będzie logarytm na podstawie dziesięć, tak, z sześćdziesiąt cztery podzielić na osiem. Ok, no bo jeżeli tutaj mamy różnicę tak naprawdę iloraz tych liczb logarytmowanych. No i to dajmy sobie do tego jeszcze logarytm na podstawie dziesięć z trzech. Czyli mamy, to się równa logarytm na podstawie dziesięć z sześćdziesiąt cztery podzielić na osiem to jest oczywiście osiem, dodać logarytm na podstawie dziesięć z trzech. No i tu mamy sumę logarytmów o tej samej podstawie. No czyli znowu korzystamy ze wzoru z karty wzorów albo ze wzoru, który mamy już w pamięci. No i wiemy, że to jest tak naprawdę, że suma logarytmu w samej podstawie to jest po prostu logarytm z iloczynu tych liczb logarytmowanych. Czyli to jest po prostu logarytm na podstawie dziesięć z osiem razy trzy. Czyli to się równa logarytm na podstawie dziesięć, tak, z dwadzieścia cztery. No i to jest dokładnie to, co chcieliśmy otrzymać, więc to jest koniec zadania.